Wyobraź sobie, że przeżywasz ten sam zły dzień w kółko, jak zepsuta gra wideo. To jest straszny los człowieka zwanego majorem Williamem Cage'em, który w rzeczywistości jest wielkim tchórzem. Świat toczy straszną wojnę przeciwko szybkim, przerażającym obcym zwanym mimikami, a Cage pracuje dla armii, ale nigdy w życiu nie walczył. Jest oficerem public relations, co oznacza, że rozmawia tylko z reporterami i sprawia, że armia wygląda dobrze. Generał Brigham, człowiek dowodzący, wzywa Cage'a do swojego biura i mówi mu, że musi dołączyć do pierwszej fali ogromnego ataku na Francję. Cage jest przerażony i mówi: nie, nie pójdę, w kółko, co złości Brighama. Ta odmowa jest formą zdrady wobec rozkazów armii i struktury klasowej wojska. Brigham postrzega Cage'a jako niższego człowieka, część klasy mówiącej, która uważa się za lepszą od klasy walczącej, i nakazuje go zamknąć. Cage próbuje uciec, ale zostaje złapany i wysłany do bazy w Londynie, gdzie trenują wszyscy prawdziwi żołnierze. Żołnierze myślą, że jest rozpieszczonym oficerem wysokiej klasy, który dostaje to, na co zasłużył. Zostaje wrzucony do jednostki zwanej J-Squad, pełnej szorstkich, niskich rangą żołnierzy, którzy go nienawidzą, ponieważ jest oficerem, który nie chce walczyć. Zmuszają go do spania na zewnątrz i traktują go jak śmiecia. Następnego ranka Cage zostaje wepchnięty na latający statek i zrzucony na plażę we Francji na wielką bitwę. To straszny konflikt, kompletny bałagan, a mimiki na nich czekają. W ciągu kilku minut prawie wszyscy w jego jednostce zostają zabici, a Cage walczy o życie, przerażony ponad miarę. Widzi niebieskiego, potężnego mimika i udaje mu się go zabić, ale nie wcześniej, niż krew obcego eksploduje na nim. Później umiera straszną śmiercią, a w następnej sekundzie budzi się z powrotem w bazie wojskowej w Londynie, dokładnie tam, gdzie rozpoczął dzień. Co się dzieje? Muszę śnić, myśli, ale to nie jest sen, to jest pętla czasu, która się rozpoczęła. Przeżywa dokładnie ten sam dzień znowu, jest wysyłany na plażę, umiera i znowu się budzi. Powoli uczy się, jak wykorzystać pętlę na swoją korzyść, pamiętając rzeczy, które wydarzyły się wcześniej, aby móc przeżyć dłużej za każdym razem. Próbuje ostrzec J-Squad, ale oni po prostu myślą, że jest szalony i żartuje. W jednej z pętli widzi słynną bohaterkę o imieniu sierżant Rita Vrataski, którą media nazywają Aniołem Verde. Jest piękną i śmiercionośną żołnierką, która wydaje się być jedyną, która rozumie, co się z nim dzieje. Zanim umrze w tej pętli, patrzy na niego z intensywnością i mówi: znajdź mnie, gdy się obudzisz. To szokująca wiadomość, ponieważ zna jego sekret. Kiedy się budzi, postępuje zgodnie z jej instrukcją i ją znajduje, a ona wyjaśnia straszną prawdę.
Miała tę samą moc, ale ją straciła. Niebieski mimik, którego zabił, był stratną betą, specjalnym mimicem, który kontroluje pętlę czasu i łączy się z Omegą, głównym mózgiem wszystkich obcych. Kiedy krew Bety zmieszała się z jego, Cage wchłonął moc. Rita miała tę moc przez krótki czas, kiedy zabiła Omegę i wykorzystała swoje powtarzające się dni, aby wygrać ogromną bitwę pod Verde. Musiała kontynuować, dopóki nie znajdzie prawdziwego mózgu obcego, Omegi. Teraz Rita i Cage tworzą tajne, niebezpieczne partnerstwo. Ona jest mistrzem, a on uczniem. Okrutna różnica klasowa w armii znika, ponieważ są teraz równi w tej tajnej wojnie. Każdego dnia trenują razem godzinami, a on umiera setki razy, czasem celowo, tylko po to, by zrestartować dzień. Staje się coraz lepszy, ucząc się wszystkich jej ruchów bojowych i strategii wojskowych. Ich praca to konflikt woli, ponieważ Rita jest zimna i bezpośrednia, a Cage jest wciąż przestraszony i jęczący. Zmusza go do cierpienia i zabijania się setki razy, aby go wzmocnić. W jednej pętli w końcu docierają do wysokiej tamy, która, jak sądzą, mieści Omegę, ale to jest pułapka. Mimiki ukrywają znacznie większy plan, a pętla czasu resetuje się, gdy umierają. Zdają sobie sprawę, że muszą ukraść specjalne urządzenie śledzące od generała Brighama, które jest zamknięte w jego biurze, aby znaleźć prawdziwą lokalizację Omegi. To jest ogromne ryzyko. Cage spędza wiele dni, próbując zdobyć urządzenie, ale musi umierać za każdym razem, gdy misja się nie udaje. Za każdym razem zbliża się do Brighama, poznając sekrety zdrady i kontroli najwyższego szczebla wojska. Brigham wykorzystuje sławę Rity do rekrutowania większej liczby żołnierzy, ukrywając prawdziwe niebezpieczeństwo i straszne straty. To jest zdrada zaufania publicznego. Podczas jednej udanej pętli Cage zdobywa urządzenie, a tracker pokazuje, że Omega nie jest na tamie, ale pod Muzeum Luwru w Paryżu. Teraz, na krótki czas, przestają skupiać się tylko na misji i pozwalają sobie na chwilę prostej ludzkiej więzi. Ich ciągłe wspólne niebezpieczeństwo i cierpienie stworzyły głęboką więź. W ciszy jednej wieczornej pętli, scenariusz sugeruje, że odbyli ze sobą stosunek płciowy jako sposób na znalezienie pocieszenia przed ich ostateczną, prawdopodobnie śmiertelną misją. To chwila czystej, dorosłej ucieczki. Ale następnego ranka Rita znów jest cała w pracy. Rzeczywistość wojny i misja są zbyt ważne, aby pozwolić emocjom stanąć na drodze. Kradną latający statek i przekonują J-Squad, jednostkę, która nienawidziła Cage'a, aby do nich dołączyła, mówiąc im prawdę o pętli czasu i Omedze. To jest zdrada rozkazów wojskowych i jest to ogromny konflikt między żołnierzami a generałami, którzy ich okłamali.
Grupa ląduje w pobliżu Luwru, ale Omega wysyła przerażającą falę kontroli umysłu, która poważnie rani Cage'a, zmuszając statek do rozbicia się. Muszą walczyć przez miasto, aby dotrzeć do muzeum. W bitwie prawie wszyscy z J-Squad zostają zabici, poświęcając swoje życie dla sprawy. Cage i Rita są jedynymi, którzy zostali. W końcu docierają do Luwru i znajdują Omegę, która jest chroniona przez ogromną metalową klatkę i wielu innych obcych. To ostatni przystanek i wiedzą, że mogą się już nie obudzić. Rita mówi Cage'owi, jeśli teraz umrę, nie próbuj mnie ratować, po prostu zabij Omegę. Jest gotowa poświęcić się dla całego świata. Nagle mimik Beta wyskakuje i dźga Ritę ostrą kością. Ona umiera w ramionach Cage'a. Beta zabiera ostatnią krew Cage'a z mocą pętli czasu. Cage zdaje sobie sprawę, że tym razem się nie zresetuje, jeśli umrze, to jest koniec. Musi dokonać najtrudniejszego wyboru, uratować Ritę i pozwolić Omedze żyć, lub pozwolić jej umrzeć i zatrzymać wojnę na zawsze. Bierze potężną grupę bomb i biegnie w kierunku Omegi, rzucając bomby w mózg obcego. Omega wydaje ostatni, straszny krzyk, a bomby eksplodują. Cage zostaje złapany w eksplozji i umiera, tak jak Omega, a moc pętli czasu zostaje uwolniona do świata. Uratował ludzkość. Później, po raz ostatni, szokujący raz, Cage budzi się ponownie, ale coś jest inaczej. Wrócił na statek lecący do Londynu, a nie do bazy. Mimiki są wszystkie martwe. Armia świętuje wielkie zwycięstwo, ale nikt nie pamięta bitwy w Paryżu, tylko te we Francji, gdzie wojna się skończyła. Widzi Ritę w biurze, ale ona go nie zna. Cały świat zresetował się, zanim się spotkali, ale Omega zniknęła. Wojna się skończyła, a on żyje. Podchodzi do niej z uśmiechem, wiedząc wszystko, co razem zrobili, i mówi: przepraszam, jestem major William Cage, a ona po prostu patrzy na niego, nieświadoma niesamowitej miłości i niebezpiecznej misji, którą się dzielili. Ma drugą szansę na życie i sekret, o którym nikt nigdy się nie dowie. Może teraz żyć bez strachu, który uczynił go tchórzem. Bez względu na to, jak bardzo się boisz, największe zwycięstwa często pochodzą z najmniejszych, najodważniejszych wyborów, tak jak wtedy, gdy Cage stanął twarzą w twarz z Omegą i wybrał świat zamiast własnego życia. Jeśli chcesz więcej głębokich analiz skomplikowanych, dorosłych historii wyjaśnionych w prosty sposób, naciśnij ten przycisk, subskrybuj teraz i powiedz nam w komentarzach, jaki był twój ulubiony moment zdrady w tym filmie. Użyj hashtagu PolishRepo.